Komisarz Klaudia Traczyk prowadzi sprawę zabójstwa młodej kobiety.
Witaj.
Ekipa labu zabezpiecza ślady i zbiera informacje na miejscu, gdzie znaleziono zwłoki kobiety.
Przyczyna śmierci?
Została czymś mocno uderzona w czoło. U nasady włosów.
Wiesz czym?
Jeszcze nie, rana jest dość rozległa, ale to musiał być jakiś tępy przedmiot.
Jakieś ślady biologiczne sprawcy?
Naskórek pod paznokciami?
Ma poszarpane rajstopy, sukienkę. Motyw seksualny?
Jeszcze nie wiem, ale mogła się szarpać ze sprawcą.
Wiemy, kim była ofiara?
Szwagier ją znalazł i wezwał pomoc.
A co znalazłeś?
Torebkę ofiary.
Czyli motyw rabunkowy możemy wykluczyć.
No niekoniecznie. Owszem, w środku był portfel, dokumenty, karty, ale nie było gotówki ani telefonu.
Jakie ślady zabezpieczyłeś? Odciski palców?
Tak, i to sprawcy.
A skąd wiesz?
Bo są ubrudzone krwią.
To pan znalazł szwagierkę?
Mhm. Szedłem do brata, bo akurat byłem w okolicy i chciałem go, w sumie to chciałem ich odwiedzić i nagle znalazłem ciało
A brat gdzie mieszka?
tam, w tamtym domu.
Pan go powiadomił?
To znaczy dzwoniłem, ale nikt nie odbierał. Może go nie ma.
Idź sprawdzić. Czy pan kogoś tutaj widział, słyszał cokolwiek?
Nie, nikogo nie widziałem, ani nie słyszałem, bo normalnie nagle zobaczyłem ciało. Przepraszam, czy ja mógłbym już pójść?
No dobrze, tylko niech pan się to jutro do nas zgłosi, żeby podpisać zeznania.
Dobrze, dziękuję.
Szwagier zamordowanej kobiety jest zszokowany zbrodnią, natomiast mąż ofiary został znaleziony w domu zupełnie pijany.
A co ci to obchodzi, babo, odwal się! Proszę mnie puścić.
Spokojnie, komisarz Klaudia Traczyk.
No i co z tego? Puszczaj mnie, no.
Chodzi o pańską żonę.
Ja już nie mam żony, rozumiesz?
Niech się pan uspokoi, dobrze, ręce przy sobie.
No bo co? Co mi zrobisz, no?
Dobra, weź go na izbę.
A
Komisarz Traczyk musi wstrzymać się z przesłuchaniem męża zamordowanej kobiety do czasu, aż mężczyzna wytrzeźwieje.